Hej! Pewnie zastanawiacie się, po co was tu wszystkich zebrałem.
Otóż spośród ponad 2000 pomysłów zgłoszonych do budżetu obywatelskiego, jak myślicie, czyj jest ten, przy którym macie zaszczyt pracować? Otóż mój.
Mój, bo sam na niego głosowałem. Widzi pan, mnóstwo ludzi głosowało. Pan sobie wyobrazi, 30 tysięcy osób, ale ja zawsze obstawiam zwycięzcę. I kto teraz skorzysta? Ja, pan, wszyscy skorzystamy.
83 miliony, tyle kasy, nie? Ciekawe, na co to pójdzie.
A ty na co głosowałaś?
No właśnie, między innymi na jogę w parku. Tylko że z prawdziwym trenerem.
Chcesz wiedzieć, jak twój głos mnie na Warszawę?
No, to już możesz sprawdzić. APP Twój budżet UM Warszawa.pl.